Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć wycięte sceny z The Brain Genialny Umysł, sceny, które wylądowały u mnie na kanale. Babciu, powiedz mi, jesteś dumna ze mnie? Powiedz mi, jesteś? Jesteś?
Tak, jestem.
Jesteś dumna, ja? A pomachasz do kamery?
Nie, bo teraz muszę coś tu robić.
Krokiety, babcia woła, krokiety! Tak, wiem, nie zgoliłem kopera, ale to nieistotne. Dzisiaj, wtorek, ostatni odcinek emitowany w telewizji. I to koniec The Braina, jeśli chodzi o ten sezon drugi. Doświadczenie niesamowite, tak jak mówiłem. Nie miałem okazji czegoś takiego jeszcze doświadczyć. Ekipa nieziemska, uczestnicy, którzy brali udział w odcinkach, to był po prostu kosmos. Oczywiście cali kanapiarze, tak to się mówiło? Kanapowcy, czyli ekipa jurorów, a zarazem doktorek. Niesamowici ludzie. Dziękuję wszystkim za to, że mogłem wziąć udział w programie, za to, że doświadczyłem takich fajnych i nowych dla mnie rzeczy, bo to jest zupełnie co innego niż tak jak teraz, czyli lustrzanka, mój kanał i zupełnie inny klimat, ale naprawdę było bardzo fajnie i cieszę się. Cieszę się, że wziąłem w tym udział. Tak też i wy zostawcie komentarz, co uważacie o programie The Brain Genialny Umysł, jeśli widzieliście. Dajcie znać, czy podołałem. Zostawcie łapkę w górę, tak sentymentalnie, żeby było. No i oczywiście, jeśli tu jesteś pierwszy raz, albo jesteś niezalogowany, to zaloguj się, zasubskrybuj kanał, klikając taki czerwony guzik. Będzie mi bardzo miło. A teraz zapraszam do wyciętych scen z programu The Brain. Miłego oglądania.
Rezi, w takim razie czas na mały sprawdzian. Nie będziesz nic widział, a później coś ci podstawię, będziesz musiał dotykać i powiedzieć nam, co dotykasz.
Wow.
Okay?
Okej.
Mamy pierwszą planszę dla Reziego.
No trochę tak.
Czarku, sprawdź, czy Rezi nic nie widzi.
Głupka ze mnie zrobicie.
Spójrz na mnie.
A czyli w lewo.
Nie widzi.
To jest taki, jakiś tutaj taki...
No właśnie.
Delikatniej, delikatniej.
Co ty?
Co to jest?
<laughs> Jakaś taka pierś tu jest.
Co tu jest?
Gorące, gorące.
Skup się na konturach, Rezi, skup się na konturach. Wyraźnie czujesz
Właśnie.
Aha, a to co to jest za cycek tutaj?
granice wytyczone.
No takie jakieś wypukłość, no. Ten od razu, co to za cycyk? No skąd co ci do głowy przyszło? No.
To mnie dziwi, co to? <laughs>
<laughs> Jaki to kraj?
Nie dotykaj tak namiętnie, weź tam.
Nie, siadasz rano do stołu i co?
Właśnie.
Rano do stołu siadasz.
To co to takie jest rozlane, a na środku żółte?
A jajko to będzie rozlane!
Mam dla ciebie planszę. Jest to coś związanego z miejscem, które bardzo dobrze znasz.
Coś fenomenalnego.
No jak nie zgadniesz, Rezi, to...
Po konturach, po konturach.
Po konturach leci.
A co w środeczku nie mogę pomacać?
Nie możesz, bo to nic ci nie powie.
Nie ma, środka nie ma.
Oj, teraz uważaj. O, to, oj, to.
Czy coś ci ten kształcik mówi?
Rezi, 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 opanuj się.
Jaka radość.
Opanuj się, opanuj się, człowieku.
Od razu jaka ekscytacja i radość.
Co wy mi daliście?
Ale skąd ta radość? Ja nie wiem, doktorze, co doktor na to powie?
Doktorze, jakby to można by wytłumaczyć?
Co to jest?
To jest związane z miejscem, które bardzo dobrze znasz.
Tak jest.
Z miejscem, które bardzo dobrze znam.
I w którym codziennie właściwie siedzisz.
Ale
Czyli z na i.
Toaletą.
Dobra, podpowiem ci, to jest związane z internetem.
Związane z internetem.
Tak. Co to może być, że takie coś jest do góry?
Ale się przestraszył.
Do góry. Nie wiem, antena jakaś?
No, bardzo często o tym mówisz. No może.
Lubisz się tak fotografować. Może ja ci pomogę.
Słuchaj, bardzo...
Co lubię?
Lubisz się tak fotografować.
I mówisz o tym w tych swoich filmikach.
Lubisz się tak fotografować.
O tym mówię w filmikach.
Tak mówisz, że dajcie co?
Suba.
Walczysz o to!
Nie tam.
Walczysz o to!
Suba!
Ten od razu o subie, a trochę mniejsza skala.
<laughs> Dajcie suba.
A, lajka!
<laughs> Tak.
A to jest pięć!
Dobrze, a może ktoś z naszych jurorów chciałby się tutaj przetestować na drabinkach?
Gratulacje, brawo.
Rezi, wyglądasz mi, Rezi, na chętnego.
Nowy tatuś skoczy. Chodź, chodź.
Pokaż, że nie tylko siedzisz za komputerem, za
No widzisz, po co się
Ja bym Mateusza dała, ponieważ on
klawiaturą, przed monitorem. No pokaż, pokaż.
Proszę, pokaż.
badania będzie robił na ten temat.
Nie bój się.
Ja mogę, ja mogę.
No.
No proszę, Rezi, no.
A tam, czy tutaj, czy gdzie? Tam jest...
Gdzie chcesz?
Obojętnie wzmyśl.
A to jest wysoko, nie? Wiesz? Żeby tak wskoczyć, tam jest...
O, już się zaczynają problemy. Wysoko, nisko.
A trzeba podskoczyć.
Słuchajcie, Rezi, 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 Rezi.
<laughs>
No a to się buja jak cholera, no.
Teraz figura, figura Rezi, figura.
Zobaczcie. Figura, szpagat.
A przejdziesz z jednej drabinki na drugą chociaż już,
Jak małpka normalnie, no.
A ty w ogóle umiesz zejść?
dobra, zostawmy te figury.
Zejść zejdę, ale czy wejdę na kolejną?
Konkurencji.
O właśnie.
O to jest pytanie.
Dobre, brawo.
Jest, jest, prawie.
Proszę. Niby youtuber, a jednak, no zobaczcie.
Teraz szpagat zrobię. Słuchaj, jak ja zrobię szpagat, to mi spodnie pójdą, wiesz?
O, szpagat.
No to i oglądalność wzrośnie.
<laughs>
Remigiusz Wierzgoń, Rezi, tak jest! Przygotowałem dla was zapachy, no i ciekawi mnie, czy rozpoznacie.
O Jezu, jak śmierdzi. Ale jaki smród.
Pokaż, pokaż.
To jest ser pleśniowy. Ja akurat uwielbiam sery pleśniowe.
Ujo, nienawidzę.
Ser pleśniowy.
O fuj.
O, fuj, rzeczywiście.
Do roku życia tylko biegał.
Rezi, ty dużo grasz, tak?
<laughs> Do szóstego.
I też grając jesteś
Tak. I się uwzięli, nie?
Potem już komputer.
spostrzegawczy i ten, kto jest bardziej spostrzegawczy, często wygrywa rozgrywkę.
Tak.
Chodź ze mną.
Wielu...
Zapraszam pana, zapraszam,
Proszę, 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 proszę.
No.
przetestujemy. W takim razie o film...
Czy mam klikać, jak zobaczę, tak?
Tak, jak zobaczysz.
Dobra. Tam.
Oj, to nie wyjdziemy do północy stąd.
No nie, no błagam, ja myślę, że jakiś poziom...
Nałóż, nałóż.
Tam chyba gołąbka brakuje gdzieś, nie?
Tak. Wiesz co, wydaje mi się, że cegiełki brakuje.
Zjedź oczami.
O, czekaj, na trzecim piętrze nie zapaliło się światło, no.
<laughs>
To rzeczywiście.
Masz? Dobry.
Mhm.
Sprawdzamy, sprawdzamy.
Patrz, po lewej. Jeszcze. Jedno dalej.
O nie!
To jest to.
Panie Jewgeni.
Tak? Sprawdźmy.
Sprawdźmy, czy Rezi ma rację.
Nic nie ma.
Coś tam.
Jak zwykle, ja też muszę spróbować. Z tym królikiem doświadczalnym. Cześć w ogóle, witaj.
Cześć, Kuba.
Nie no, ja już się dawno już nie ćwiczyłem, ostatnio za dużo pracuję, no.
Ale na wyższy sobie włóż. Jeszcze.
Ale jest łatwiej.
A to może być ciężkie rzeczywiście.
Jeszcze, Rezi.
O, jest!
Dobre.
Oj.
Dobre, tak jest.
O, trafił!
Dobrze.
Brawo, Rezi!